Bendy and the Ink Machine, a to jest kolejny odcineczek DeeLey, moi drodzy. Pamiętamy, że zostaliśmy praktycznie pochowani, a raczej złożeni w ofierze szatanom, demonom tej gry. Tutaj nas zamknęło, tutaj nas złożyło, a my musimy lecieć dalej. I jestem ciekaw naprawdę tej historii, ponieważ ciekawie się to zapowiada. I ja pierdzielę się, wystraszyłem deski złamanej. Utility Shaft. Okej. He will set us free. I wiecie co, nie mam pojęcia, czy to się je, ale... Okej. Mogę sobie pograć...
How did this place get so big?
Mogę sobie pograć na banjo.
He peers from the shadows to rain his sweet blessings upon me. The figure of ink that shines in the darkness. I see you, my savior. I pray you hear me. Those old songs, yes, I still sing them. For I know you are coming to save me, and I will be swept into your final loving embrace. But love requires sacrifice. Can I get an amen? I said, can I get an amen?
Kto to teraz powiedział? Co to teraz było w ogóle? I dlaczego tutaj są trumny w ogóle swoją drogą? Dlaczego te trumny są przy pentagramach? What the shit? Ej, no naprawdę, tutaj taka fabuła się robi. Dziwnym trafem twoja głowa akurat jest po środku szata tego kręgu. Co ty, kluski na obiad wpierdalasz? Wow, o nie. Coś mi się tu pojawi, prawda?
Hello? Excuse me, can you help me? Hello?
Kto to był?
Where the hell did he go?
What the fuck? Co jest? Nie, no nie, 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 nie. Wezmę sobie jedną, zjem. Ale ewidentnie ten stwór wchodzi w te szczeliny, w te dziury. Jebcie.
Need to get power to this gate somehow. Should be a couple switches nearby.
Need the power!
Maybe I can open it.
To nie mogłeś tego kliknąć, jak ja klikałem? Coś mnie zaatakuje tu, prawda? Ale ja się nie boję, ja mam siekierkę i ta siekierka mnie obroni. Widzicie, takie grube deski na hita ja biorę.
O. Czyli ty się wszędzie pojawiasz. Czyli ciebie się nie da zniszczyć, okej. Przynajmniej na razie. Dobra, pierwsze zrobione. Okej, dobra, no to szukamy teraz drugiego, no nie wiadomo, gdzie jest ten drugi. Znaczy, wiadomo, on był gdzieś tu na początku przecież. Ale Graś był tutaj? Czy mi się wydawało? Aha, patrzcie, to faktycznie spływa tylko do tej dziury. No to się nie dziwię, że ten potwór się przemieszcza w ścianę, jak w ścianach jest tyle tuszu. No dobra, no mniejsza z tym. Mogę to rozwalić? Mogę. Tylko co mi to dało? Nic mi to nie dało. Dobra, czekajcie, no. Tu był jeden, tu jest drugi, właśnie. Jeden, dwa. Gdzie jest trzeci w takim razie? Aha. Okej. Zrobione. Coś mnie zacznie tu gonić, prawda?
It's really dark in here.
Jakie really dark in here. Dobra, przesłuchajmy tego.
So first, Joey installs this ink machine over our heads. Then it begins to leak. 3 times last month we couldn't even get out of our department because the ink had flooded the stairwell. Joey's solution? An ink pump to drain it periodically. Now I have this ugly pump switch right in my office. People in and out all day. Thanks, Joey. Just what I needed. More distractions. These stupid cartoon songs don't write themselves, you know?
Aha, czyli jakiś przycisk switcha miał gościu u siebie w biurze teraz, tak? Okej. No generalnie Joey tutaj oszalał na punkcie tego tuszu. Music Department Stars. Naprawdę nie mam pojęcia, co się tutaj już dzieje.
Looks like the stairwell's flooded. If I'm gonna get out of here, I need to find a way to drain it.
Okej, dobra, to ja wpierw... To jest coś innego. Dobra! Pierwsza walka! Co prawda z tuszem, ale nie boję się ciebie, ja mam swoją siekierkę. Żeby mi to było ostatni raz. Co wy myślicie, że się was będę bał? Gościu, ja jestem pierwszą osobą, która was raszuje. Jozim, z Bazin. No dokładnie ta sama nuta.
Okej.
Every day the same strange thing happens. I'll be up here in my booth, the band will be swinging, and suddenly Sammy Lawrence just comes marching in and shuts the whole thing down. Tells us all to wait in the hall. Then I hears him. He starts up my projector and he dashes for the projection booth and down to the recording studio like the little devil himself was chasing behind. A few seconds later, projector turns on. But Sammy, oh no, he don't come out for a long time. This man is weird. Crazy weird. I've got half a mind to talk to Mr. Drew about all this, I really do. But then again, I have to admit, Mr. Drew's got his own peculiarities.
Kurde, no porąbane rzeczy się tu działy, tak? Dobra, tu jest po prostu oświetlenie, dobra, to nie ma co. Dobra, tam zaraz zejdę jeszcze. Zobaczymy tutaj, czy nie otworzyło się coś. Właśnie się otworzyło coś. Dobra, czyli piwnicę zostawimy sobie na później, o wiele później. Okej, skończyło się.
It may only be my second month working for Joey Drew, but I can already tell I'm gonna love it here. People really seem to enjoy my Alice Angel voice. Sammy says she may be as popular as Bendy someday. These past few weeks, I voiced everything from talking chairs to dancing chickens. But this is the first character I've really felt a connection with. She's a part of me. Alice and I, we're going places.
Okej, czyli pewnego dnia ten Angel będzie tak samo popularny jak Bendy. Dum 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 dum. To nowy soundtrack do Battlefielda 6 już, tak? Dobra, no nic, po prostu lecimy po prostu dalej sobie. O. Bardziej z japońskimi takimi klimatami się to skojarzyło, ale dobra, no mniejsza z tym. Ja po prostu lecę dalej. Teraz lecimy o tutaj. No tutaj to raczej nie pójdę. Tutaj pójdę. Okej, chyba jakieś nuty będę musiał zebrać. Co to jest za obraz? Co ja tu robię w ogóle? Bendy Model Shift. Angry, Sad, Happy. Czym się różni Angry? Czym to się różni? Nie pozwólcie Joe'emu to zobaczyć. Okej, no to nie pozwolimy. Szczerze, i tym demonem to jest tak naprawdę Joey, który zamienił się w to.
Well, there's the pump switch, all right.
But that's one hell of a leap blocking the door, though.
Ciebie ktoś tu postawi z powrotem? Nie, ciebie nie.
If I could just stop that ink from flowing, maybe I can get in.
So I go to get my dustpan from the hall closet the other day, and guess what? I can't find my stupid key. It's like they disappeared into thin air or something. All I can think of is that they must have fallen in one of the garbage cans as I was making my rounds last week. I just hope nobody tells Sammy, because if he finds out I lost my keys again, I'm out of here.
Okej. Tam było zamknięte, to nic, no lecimy po prostu z powrotem. Teraz już raczej, no nie mam wyjścia, no muszę iść w dół, tak. Chcąc, nie chcąc, muszę. No prawie mnie wystraszyłeś, ale tylko prawie. No nie, no to muszę jakoś to zrobić, ale jak w takim razie? Aha, no i teraz się otworzyło, no tak. Okej. Ty, to jest oko! Ty, hitboxy są zwalone. Skoro mogę jaja, to się za bardzo odbija. No i co teraz? No i nie zrobię już nic. Oko trafione, no. Jezu, ale oni tutaj mieli łeb do tego Bendiego, naprawdę. Zryty łeb. Nie, może na górze gdzieś coś było jeszcze, coś co przeoczyłem? Właśnie, no i... Boże, czemu ja tego nie przeczytałem do końca, naprawdę? Aha.
Every artistic person needs a sanctuary. Joey Drew has his, and I've got mine. To enter, you need only know my favorite song. The bass fiddle sings with deep articulation. The violin shudders with a piercing voice. The violin again screams. The piano delicately calls. Sing my song, and my sanctuary will open to you.
Bas, violin, violin, piano. Bas, violin, violin, piano. Bas, violin, violin, piano.
I know there's something I've got to do in here, but I feel like I'm missing something.
Co to jest bas? To nie jest bas, chyba to nie jest bas. Ja wiem, co to jest bas, ale wiecie, no. Teraz zapomniałem, jak to wygląda dosłownie. No nic, no to szukamy po prostu basa. Mogę gadać teraz głupoty? No trudno, no. Mogę gadać głupoty. Nie ma mądrych ludzi, nie ma głupich ludzi. Są wszyscy tacy sami, tak? O, tutaj to było. O tym. Boże, ja z muzyki byłem słaby zawsze. Byłem zawsze słaby. No. I piano było tam z powrotem, czyli biegniemy z powrotem, teraz tutaj. Ej, no naprawdę, ja chyba jakiś głupi jestem z tego, nie? Dobra, wiecie co, moi drodzy? Inaczej, bo dla każdego gracza ten pattern jest inny.
Joey Drew has his, and I've got mine.
Ja mam bas, violin, violin, piano.
To enter,
I ja to zrobiłem, moi drodzy. Ja sobie sprawdziłem teraz, jak to wygląda w tej grze wszystko. Tylko ja nie zrobiłem jednej rzeczy. Ja nie włączyłem projektora.
Tak, nie zrobiłem projektora, nie włączyłem tego. I teraz muszę się z tym pobawić ponownie. Dlatego lecimy pierwsze co do basu. Później violin, violin i piano, moi drodzy. Bas mamy tam w rogu. Mamy tutaj w rogu. Violin to jest to. Drugi violin był tutaj. I teraz wracamy ponownie, bo piano trzeba zrobić, tak? A piano tutaj w rogu jest. I czy to zadziała? Naprawdę nie mam żadnego pojęcia, naprawdę. Chyba że to będzie jeszcze łatwiejsze niż mi się wydaje, no zobaczymy. Naprawdę? Czy to była ta zagadka? Wiecie, o co chodzi? Jak tam miałem bas, violin, violin, piano, to ja myślałem, że tutaj bas, ten violin, w tamtym drugim pokoju i te piano. To chodziło, ten bas dwa razy to i raz to. To dlaczego ten chłop, wchodząc tutaj do tego pomieszczenia, powiedział, że czegoś tu brakuje? Co za bezsens totalny! Pół godziny straciłem na to. Skibidi Toilet?
One down.
Co za bezsens totalny, z dupie Bendy, bo cię zabiję. Wow. Wow, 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 wow. Tobie się coś przypadkiem w dupie nie poprzewracało? Co się lampisz? Śmieciu. Idę się wyleczyć. Nie, to nie było tu, to nie było ewidentnie tu, to było ewidentnie tutaj. Ale jestem mad, naprawdę teraz, nie? Ale jestem wkurzony na to, nie? Co? Straciłem tyle czasu po to tylko, żeby się okazało, że to jest jednak łatwiejsza kombinacja. To nie tu, dobra. Ale czekajcie, jak on był tutaj u góry, to ja mogę do niego wbić? No nie, no bo tu przejścia nie było, no tak. No tak, nie było tu przejścia, więc trudno. I co, on dalej tam stoi? Zobaczymy, czy on dalej stoi. Nie, poszedł sobie, wziął swoją tą zabaweczkę. A właśnie, czekajcie.
No. I nie wróciła, a chłop ma coraz mniej tego do zabawy. Chociaż nie, chyba nie chcę wiedzieć, jak on się z tym bawi, ale może lepiej nie wiedzieć, no. Widziałem cię, już widziałem. Please wait.
Oh no, there's no valve.
Okej, ono.
Where did it go?
Okej. Czyli nie mam walwa. Nie mam walwa, zajebiście. On tam stoi. A niech se stoi, idiota. Myśli, że mnie przestraszy. Okej.
Was that thing holding my valve?
Okej, czyli to się ze mną chce bawić, okej. Ja mam siekierkę, ty jesteś z tuszu, nie wiem, jak ta siekiera cię rani. Ale ewidentnie w jakiś sposób cię rani, a ja nie mogę. Nie mogę tu wejść. No. O. Musiałem z rozbiegu.
I love the quiet, and that's hard to come by in these busy times. And yeah, sure, it may stink to high heaven down here, but it's just perfect for an old lyricist like me. Sammy's songs always got some bounce, but if I didn't get away once in a while, they'd never have any words to go with them. So I'll keep my mind to singing and my nose closed.
Wiedziałem. Czym ty w ogóle jesteś? Dlaczego ty masz kapelusz? Co to za jakiś... Sing with me. Zaśpiewaj ze mną, okej. Ale jak ja zacznę śpiewać, to wszyscy widzowie będą krwawili z uszu, więc... Nie wiem, czy warto. Aha.
Sorry I had to do that. Nice hat, though.
Zajebista czapeczka, tak jest. Tak jest, zajebista czapeczka. Dlaczego ja skakać nie umiem? Czy tu wcześniej był taki cień? Nie jestem pewny, ale no trudno, wracamy dalej, wracamy po prostu. Backtracking, coś mi wybiegnie stąd? Nic mi nie wybiegnie. Oczywiście chłopa nie ma. Chłop był, chłop znikł. Valve idzie tutaj.
Okay, that should do it.
Czyli wracamy i teraz coś się pewnie stało, jakieś skrypty się odpaliły i coś mnie zaraz wystraszy prawdopodobnie, prawda? Zaraz się okaże. A jednak może nie. Fajne takie skoczne nutki. Czas uwierzyć, moi drodzy. Pump control.
Ej, fajna ta muzyczka nawet była. Zajebista. Coś mnie zdzieliło w łeb.
Rest your head. It's time for bed. There we go now, nice and tight. We wouldn't want our sheep roaming away now, would we? No, we wouldn't.
Sami?
I must admit, I am honored you came all the way down here to visit me.
Oddaj moją siekierę.
It almost makes what I'm about to do seem cruel. But the believers must honor their savior. I must have him notice me. Wait, you look familiar to me. That face. Not now, for our Lord is calling to us, my little sheep. The time of sacrifice is at hand. And then I will finally be freed from this prison, this inky, dark abyss I call a body. Shh. Quiet.
Ale to ty gadasz.
Listen. I can hear him crawling above, crawling. Let us begin. The ritual must be completed. Soon he will hear me. He will set us free.
Przynajmniej zamknął za sobą drzwi, tak?
Sheep, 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 it's time for sleep. Rest your head. It's time for bed. In the morning, you may wake, or in the morning, you'll be dead. Hear me, Bendy. Arise from the darkness. Arise and claim my offering. Free me, I beg you. I summon you, ink demon. Show your face and take this tender sheep. No, my lord, stay back. I am your prophet. I am your... Ah!
Hej, idiota. Dobra, dobra, dobra. Okej, nie zdążył. Dobra, pojaw się. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, mogę cię pizgnąć. Ciebie też, ciebie za sobą też. Dobra, mamy was. A teraz wielka ucieczka przed Bendym. O nie. No to fajna ucieczka. Ej! Nie! Siekierka mi się zepsuła!
Cholipka jasna! Ciekawe, czy jest szybki, czy nie? No, The Believer, no dokładnie, jestem Lift.
Hello? Someone there? I know you're in here. Come out and show yourself.
Pokaż się! Borys! Ale Borys był nieżywy.
Boris?
Co tu się dzieje? Dlaczego Borys ożył? O mój Boże, ludzie! Co tu się wyprawia? Chapter 3. Rise and Fall. Czyżby Borys był tym dobrym, który będzie się nami opiekował? With Boris the Wolf. Ja pierdzielę, no dużo się tutaj dzisiaj działo, moi drodzy. Ten odcineczek dobiega końca. Wy zostawcie lajka, suba i komentarz, bo to nic was nie kosztuje, a wspiera bardzo mocno. Moi drodzy, jak widzicie, warto będzie czekać na następny odcineczek, bo będzie się działo bardzo dużo. A wy trzymajcie się i hej!